Shaddai Intelligence Systems znak towarowy, poziom wniebowstąpienia. To oprogramowanie zostało zaprojektowane jako system. To pierwszy poziom dostępu do najbardziej zaawansowanego, suwerennego systemu inteligencji stworzonego dla firm nowej generacji. W tym dokumencie otrzymasz architekturę bazową systemu, rdzeń automatyzacji, podstawy operacyjne, wizję silnika strategicznego, podstawową strukturę wewnętrzną, filary stosowanej sztucznej inteligencji, wstępne moduły inteligentne, wstępna autonomia systemu. Poziom wniebowstąpienia jest idealny dla przedsiębiorców, marek cyfrowych, rozwijających się firm, analityków, edukatorów technologicznych, twórców, którzy chcą rozpocząć przygodę z zaawansowaną sztuczną inteligencją. Ten poziom oferuje przejrzystość, strukturę i wizję zaawansowanej inteligencji stosowanej w firmie. Nowa wersja, oficjalny podręcznik oprogramowania. Poziom Ascension, dwieście czterdzieści siedem dolarów. Co klient kupuje za dwieście czterdzieści siedem dolarów? Pełne wyjaśnienie El Shaddai Intelligence Systems znak towarowy. Architektura oprogramowania. Jak działa system? Rdzeń wywiadu. Główne komponenty. Przegląd techniczny i operacyjny. Podstawy automatyzacji. Koncepcja wykorzystania oprogramowania w firmie. To jest dokument wstępny do wersji premium. Nie zawiera on szczegółowego opisu wdrożenia ani zaawansowanej strategii. El Shaddai Intelligence Systems znak towarowy, poziom Ascension. Oficjalne wprowadzenie do najbardziej dostępnego i potężnego suwerennego systemu wywiadowczego, jaki kiedykolwiek stworzono. Dostępne teraz, dwieście czterdzieści siedem dolarów H T T P S stan kropka store ukośnik nilceliocafe podkreślenie jeden dziewięć dziewięć. Oficjalny kontakt nilceliocafe małpa hotmail kropka es H T T P S stan kropka store ukośnik nilceliocafe podkreślenie jeden dziewięć dziewięć. Cytat dyrektora naczelnego. Inteligencja nie zaczyna się od danych, ale od struktury. Nilcelio Lopis Oliveira, założyciel i dyrektor generalny Digiras Studio.